Never grow up, never grow up. Not me. I won't
Tell mom I don't ever wanna grow up, even if money show up and the music gonna blow up, so what?
Siemanko wszystkim, to jest z tej strony Polski Lew i to jest jeden bułgarski serwer, który nazywa się TownCraft-BG. No, ogólnie ten serwer stworzył jeden Bułgarz, mój przyjaciel, Teon. On nie wie polskiego, tylko ja i zrobiłem ten serwer po polsku. No, pierwsza ciekawa rzecz jest, że to możemy, tylko myślę, że admini mogą robić tak. No, macie coś takiego bloka i macie hat i tak macie taka głowa. No to czy możecie, czy nie? No, hat. No możecie, ale tak będzie wyglądać. Jak jakiś pierdziel. No tak. To jesteśmy na spawnie. Tępy spawn, ale co się robi? No tak, tutaj ja zrobiłem. Tylko nie griefać, nie modlić admina za game mode, za itemy i fly, respekt na drugie gracz. No warpy teraz. Warpy teraz. No warp survival. No oj, tutaj jest jakiś bug i tutaj jest warp survival. O, tutaj nie jest na spawn. <clears throat> No tutaj jest taka tablica za tej adminie. Następny war jest shop. No tutaj zobaczycie, co to jest. Wracamy na spawn. Tutaj macie free wood, no tutaj jak jest tak, no tutaj się nie cierpi, jak wzięcie wszystko, to tam jeszcze będzie. I tak będzie wygodnie dla was, możecie ile chcecie. I tutaj cobblestone, apples, jabłuszka i melon seeds. Następna rzecz jest warp enchanting. No tutaj możecie być na ten enchanting. Możecie sobie robić takie narzędzia tutaj. Oj, chleb nie, no. No.
I wracamy znów na spawn, na którego <clears throat> możecie kurde, Grant money. I tutaj ten admin będzie spawnował jeden taki bot, który będzie tam u góry i te moby będą tutaj się przyszle do was i będziecie gibili tutaj tak. No, wracamy znów na spawn. I idziemy na Warp XP. No tutaj możecie, no tutaj free, gdzie było teraz? Freestone pickaxe, ile chcecie, no widzicie. No tutaj, oj. O, przepraszam, ale nie mogę teraz. No tutaj możecie XP, tutaj jest jedna taka skrzynka, która ma diamenty, czy co jest tam, oj, ile dużo, no kurde. Ile chcecie, może tutaj adminy znów będą poprawić te roboty. No, o, jaki lag. No przepraszam, ale serwer jest 24/7, no. No teraz Warp event. No tutaj jest taki event, ale głupi, nie polecam. Spawn. Idziemy znów na spawn. Warp parkour. No ten parkour zrobiłem ja. Oj, ja raczej nie mogę tutaj. No jak chcecie tutaj, możecie swoje itemy zostać. Tutaj jak nie macie jedzenia, idziecie i jecie. Po prostu. I tutaj ja nie mogę sam go zrobić to, bo no tak to jest, ale tutaj jeszcze nie jest dokończony. No następna rzecz jest Warp Park. No tutaj was spawnuję, czy jak to powiedzieć teraz. Welcome to the park, przyветствуем w parku, to jest na bułgarsku, angielsku i witamy was w parku. A tutaj ktoś grifał, czy co? No tutaj teraz zrobimy tak, o nie mogę, bo ten tępy facet mnie deopnął. No tutaj choose away, zbierz posokę i wybierz posokę. No tutaj widzicie, macie taki What the fuck? Macie taką tutaj deskę i możecie siedzieć. Widzicie, na wszelka taka ławka jest taki, no taki. Tutaj ja myślałem, że to może być taki jak parkour, czy co, jak to powiedzieć. Nie parkour, a free run, czy jak to powiedzieć teraz. No to było <coughs> na Warp Survival. A gdzie było teraz? Czy tu było gdzieś ta polska chata, czy jak to powiedzieć? No teraz proszę o tepnięcie, bo nie wiem, gdzie jest tutaj nasza, bo nie miałem home. A tutaj. No tutaj jest nasze. O, widzicie, jak to zrobił on tutaj. <clears throat> No widzicie, jak on to zrobił. To nie jest jeden temp. No to widzicie, jak to zrobił. Bardzo ładnie. Moim zdaniem jest bardzo ładnie. Polecam, ten facet jest, no ten tempo nie jest aż tak ładny, ale trochę jest dobra. No i widzicie, tutaj jest nasz domek, który będzie tylko dla Polaków. No, setniemy sobie home. Set home. No widzicie, admin napisał dobrze, no widział na Google Translate i zobaczył, jak to zrobić. No, <coughs> za ten serwer to było na tyle. Dziękuję, że oglądaliście. Proszę, subskrybujcie za mnie. IP zobaczycie nie w aplikacji, <coughs> a w jaki bug. O, zapomniałem. W opisu. No, moja głowa może być emeraldowa, czy jak, no po prostu No tutaj on pisze jakieś głupoty. Uwadze. B, B, D, B, D, B. No widzicie, no. No widzicie, po prostu dacie na ten przedmiot i piszecie hat i gotowe, macie taka kaska. No ogólnie <coughs> no za ten serwer to było na tyle. Dziękuję, że oglądaliście. Tutaj jacuzzi będzie robił ten facet. B, tutaj zrobiłem tylko, ale no dziękuję, że oglądaliście. O, hate this guy. O, świnia. No tak, dziękuję, że oglądaliście i do widzenia.